Dobra, lecimy z rundą. Zobaczymy, czy mi się uda ten trik. Dobra, patrz. Dobra. No super fajnie, bardzo dużo lagów mam. Dobrze, lecimy. Kurde, te lagi już mnie denerwują. Dobra, lecimy. Dobra, dobra, dobra. Kurde, prawie bym nie przeszedł przez te lagi. Dobra, teraz popatrzymy na różne osóbki. Spadnie. No dobra, nie spadł. Spadł. <laughs> Mówiłem, że spadnie. Dobra, runda się skończyła po 47 sekundach chyba, czy ileś tam, podobny czas. <coughs> W ogóle sorry, bo jestem taki trochę chory. Dobra. Jaka mapa? Dobra. Lecimy z tym. Bajo jajem. Lagi mam, kurde. Dobra. O kurde, lagi, lagi, lagi. Nie, no te lagi mnie chyba zabiją. Nie. Jak tutaj nie zginę, to dobra. Albo, że tam jeszcze zginę. Dobra, chyba nie. O, ale chłopa popchnąłem. Dobra, wchodzę jak Ronaldo. A, dobra, <laughs> nie wziąłem serduszka. Chciałem, ale w ostatniej sekundzie mi się nie udało. <coughs> Mówiłem, że jestem chory. Dobra, lecimy. No i honey drop? Tak. Tylko ja się boję, bo ja mam lagi i pewnie zginę raz ciach jednym ciosem i już po mnie. Że jednym lagiem. No, mówiłem, że lagi mam. No, spadam już na kolejną platformę. O kurde, ale mnie teleportuje. <clears throat> Ja wiem, że zaraz dostanę takiego laga i spadnę tam w tamtą dziurę, którą ktoś zrobił. Dobra. Czekamy. O, mówiłem, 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 że będę miał takiego laga, że mnie zabije. Jakbym nie miał tych lagów, to by było od razu lepiej. Dobra, lecimy z kolejną rundą. To jest, nie działa mi ten zielony przycisk. O dobra, zadziałało mi. Lecimy z kolejną mapą.
Lecimy, o dobra, Icy Hate, takie zimne, że to szok. A bokser jest prawie na golasa. To mu na pewno jest zimno na tej mapie. Dobra. Dobra, lecimy. O nie, lagi. O nie. <coughs> Dobra, lecimy, lecimy. Lecimy, nie boimy. No, ja się chyba boję bardziej niż ten. Niż kot ogórka. Bo on takie lagi. <laughs> A jest taki coś na YouTubie, że na przykład jest, jak to się mówi, jest taki funny cat scene ok and dog. To właśnie ja teraz obejrzałem i <laughs> koty się boją ogórków. A jak gracie w Minecrafta, to wiecie o tym, że bierzcie kota, bo te zielone ogóry, to znaczy, że creepery boją się kotów, które boją się ogórów, to znaczy, że jakby to jest nielogiczne. Bo creepery to są ogóry zielone z nogami tylko, bo są zmutowane. Dobra, lecimy z kolejną mapą. I nie będę mówił o innych grach, bo teraz gram w Stumble Guys. Ja w ogóle wiem, że zaraz się rozkojarzę i zaraz to przegram. Dobra. Lecimy, lecimy. Dobra, pierwszy. Dobra. Dobra, jestem pierwszy. Pierwszy. O kurde. Dobra, przejdę to, przejdę to. Ja to przejdę. Ale szkielet nie przejdzie. <laughs> Dobra. Finały. <coughs> Dobra, mamy bombardmenta. Teraz zobaczymy, czy mi się uda. Ja w ogóle chcę tego Supermana wziąć serduszkiem, żeby spadł. I on już chyba od razu wie, że ja mam serduszko. Dobra, czy spadnie? Nie. Ja w ogóle jak pierwszy raz grałem i wziąłem kilku chłopów i udało mi się ich zepnąć. Swojego brata przypadkiem zepnąłem, bo sobie z nim grałem. No i on przetrwał, bo wszystkich zepnąłem.
Dobra. Ciekawe, czy ja to w ogóle wygram. Dobra. <coughs> Dobra. Ajajaj. O dobra, zginął. I lecę do tego chłopa. Lecę, lecę, lecę. Chodź tu. O kurde, ale szczęście miałem. W ostatniej sekundzie mi się udało. To jest dla mnie szok. Bo mi się udało w ostatniej sekundzie. Dobra, to ja sobie poczekam. Dobra. Włącz. Dobra, lecimy z kolejną mapą. No i co wdropniemy? Może Jungle Roll? Aha, dobra. Humble Stumble. Lecimy z tym Humble Stumble. <coughs> Dobra, lecimy. Lecimy. I się nie boimy. Dobra, chyba się boimy. Dobra, boimy. <laughs> Dobra, teraz się już nie boimy. Dobra, lecimy, lecimy. Dobra, o kurde, o kurde. Nie no, że ja go złapałem, a on mnie uderzył? I on to przejdzie, czy nie? Nie, teraz go biorę ze serduszka. Nie, no ten chłop musiał mnie popnąć. On chyba przeszedł. Lecimy. <coughs> Dobra, jaką mapę dostaniemy? <coughs> Dobra, no i... Dobra, spin go round. Dobra, lecimy. Dobra.
Dobra, lecimy, teraz mi się to uda. Nie, nie, to mi za dużo osób. Przegrałem. Nawet królowa Elżbieta nie dała rady. <laughs> Nie wiem, czy ma akurat królowa Elżbieta. Lecimy z kolejną mapką. Dobra. Dobra, dobra, dobra. No, dodasz mnie czy nie, kurde. Czy to mnie kiedyś doda? Dobra, dodaje mnie. Okej, Jungle Roll. No, ścigaj się do mety. Ja przepraszam, Stumble Guys, ale byś powinien to zmienić to, bo powinno być dobiegnij do mety, a nie ścigaj się do mety. No to jest jakby na przykład jakbyś grał z ludźmi, jakby współpracował. Ścigaj się do mety z różnymi ludźmi. No na przykład to jest głupia nazwa. A na przykład dobiegnij do mety to jest lepsza. Dobra, robię ten trik. <coughs> Dobra, skończ. Bo mnie kurde wywaliło z nagrywania. Co jest?